Siemano, ja jestem Kuchar, a to jest S.K.I.L.L. Special Force 2. Zagramy sobie w nią dzisiaj, ponieważ dostałem 3 darmowe klucze do tej gry. Jeden wykorzystam oczywiście ja, a dwa będziecie mogli zdobyć wy. Wystarczy skomentować mój filmik i zasubskrybować mój kanał, a dwie pierwsze osoby, albo można powiedzieć dwie najszybsze osoby, które to zrobią, dostaną te klucze. Gra jest typu FPS, jest to dopiero wersja beta. Co więcej mogę o niej powiedzieć? Gra nie należy do najtrudniejszych, każdy, kto grał w CS-a, powinien bardzo dobrze się odnaleźć w tej grze. Jest dość prosta, nie wymaga jakichś wielkich umiejętności FPS-owych. Więc to, może mniej gadania, a zagramy sobie dzisiaj. No dzisiaj wiadomo, że zagramy. Tu wybieramy sobie, na jakiej mapie chcemy grać. Są, jak widzicie, dużo tych mapek nie ma, ale ja wybiorę, że dowolna mapa. Tylko że typ gry mamy tak, single player, team deathmatch i te dwa nie wiem, to chyba będzie podłożenie bomby. Blasting, a Seizure nie wiem. Ja zagram sobie na Team Deathmatch, ponieważ uwielbiam ten tryb gry. Nieważne, w jaką grę gram. To jest mój żołnierzyk. Napraw. Dobra, to co? Ja daję start i widzimy się w grze. Nie? Dobra, jesteśmy w grze. Musimy atakować. 3, 2, 1. Start.
Mission objective, eliminate all enemy units.
Na tej mapce grałem tylko raz. Ogólnie grałem chyba na 4 mapkach. I nie, jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie się respią przeciwnicy, gdzie to i jak. Uuu, ale dostałem granata na ryj. Cweluch jeden. Leżysz, kurwa. No zobaczymy to. To jest coś takiego.
Cover me, reloading. Grenade, take cover. Cover me, reloading.
Ale mnie zdjął. Skurczybyk. Tu polega na tym, żeby 5000 punktów. Ta drużyna, która zdobędzie szybciej 5000 punktów, ta drużyna po prostu wygrywa. O! Aha, tam jest jeszcze takie wejście. Szczerze nie wiedziałem nawet.
Frag out. Enemy contact. Enemy contact. Cover me, reloading. Contact. Enemy contact.
Enemy contact. Cover me. Reloading. Under attack.
Oj, coś mi nie idzie. Przed chwilą naprawdę fajnie mi się grało. <laughs> I dość dobrze.
Reloading.
Kurwa, zacząłem nagrywać i idzie do dupy.
Under attack.
O ty skurwysynku. Matka ci nie nauczyła, że nie strzela się do mnie? Kurwa mać jebane przeładowanie. Nie lubię tego.
Enemy contact. Reloading. We are under attack.
Nie dostał he? Jezu.
We are under attack.
Zamiast pokazać klasy i styl, to pokazuje kurwa jak się nie powinno grać w takie gry. Dajcie mi snajperkę. Kurwa sobie.
Reloading. Force down. Enemy down. Reloading.
Dobrze. Dobra, nie będziemy kampić, bo to jest chujowe, szczerze. Tylko cioty kampią. Ale nie jestem trochę. Ej, pierwszy jestem. A, widzicie. Lamie, bo lamie, ale jestem pierwszy. Przepraszam za chwilowe cięcie. Ale zostałem wołany.
Down. Tango down. Reloading.
Aj, chciałem go z noża stargać, zamiast F nacisnąłem E, czyli podniesienie przedmiotu. Ale dobra, ja go wziąłem, on wziął mnie. Liczy się, że zdobyłem killa.
Contact. Tango down.
O, on ma kuszę. Też chcę.
Enemy contact. Enemy contact. Cover me. Reloading. Cover.
Z której strony tu będą wylatywać? O, tu ktoś biegnie.
Frag out.
Muszę też patrzeć.
Fire in the hole.
Ale mu fajnie hełm spadł z głowy.
Reloading. Enemy contact. Tango down. Reloading.
11% HP.
Cover me. Reloading. Contact.
Cover me. Reloading. Fire in the hole.
Jezu, jeszcze wymiatam z tyloma HP.
Tango down. Reloading. We are
No i dobra, w końcu padłem. Bo ile można kosić cfeluchów? Aha, jest ta bariera, to się nie dostaje damage'u.
Tango down. Grenade, take cover. Fire in the hole.
Killcam, nie interesuje mnie, jak mnie zabito. Ale przepraszam, mój team przegrywa. Trzeba wziąć się do roboty, kurwa, bo byle jakim cfelem nie mogę przegrać. Męczą mnie, kurwa, o kolację. Jak ja głodny jestem. Ale mi FPS skoczył. Oj, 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 ale mi skacze. FPS czy to? O, level up. Jak się przykampił, skurczybyk pierdolony.
Contact.
To na pewno będzie drugi raz wołanie. Że kolację. Chcę powinni zrozumieć, jeżeli ich pociecha gra, nie powinno się jej przerywać. Czy jesteście takiego, jeżeli jesteście tego samego zdania, co ja? Łapka w górę. Myślałem, że tu jest snajper, kurde. Ale mi tutaj ktoś chciał przypierdolić. Bo ciężko się strzela w takiej odległości, szczerze. Czy taką bronią.
Frag out. Contact. Reloading. Enemy contact. Contact. Reloading.
No tam schodzę, że kampię, ale co z tego?
Enemy contact.
Level sam się nie bije. O, mission failed, przegraliśmy grę niestety. Więc to na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. O tym, jak zdobyć keje, też wiecie, więc co, ja was pozdrawiam, trzymajcie się, narka.